Z takich ważniejszych ostatnio wydarzeń, takich bym powiedziała historycznych wydarzeń, które będziecie na pewno miło wspominać za jakiś czas, to jest ściąganie immunitetów posłom, którzy byli niedawno w partii rządzącej i podejmowali kluczowe decyzje. I mam tu na myśli na przykład Kaczyńskiego, naszego wysokiego blondyna, i Ziobro z, wiecie, pistoletem w gaciach, który chodził i się bujał, jakby to wszystko było jego, bo jakby rządził, trząsł całą prokuraturą. Tak więc on podejmował wtedy decyzje. Teraz się biedny rozchorował, biedny się bardzo się rozchorował.
Po miesiącach nieobecności spowodowanej chorobą nowotworową Zbigniew Ziobro wraca do czynnej polityki.
Czuję się lepiej, zdecydowanie, jak widać.
Na początek konferencja zwołana nieprzypadkowo przed kancelarią premiera.
Premier Tusk i Adam Bodnar, jak stwierdzam, dopuszczali się ciężkich przestępstw w ramach zorganizowanej grupy przestępczej. I takie zawiadomienie składam.
W styczniu Adam Bodnar odwołał Dariusza Barskiego z funkcji prokuratora krajowego. Według ministra sprawiedliwości Zbigniew Ziobro nieskutecznie przywrócił go ze stanu spoczynku. Były minister sprawiedliwości się z tym nie zgadza i uważa, że nowy prokurator krajowy Dariusz Korneluk pełni tę funkcję nielegalnie.
Premier Donald Tusk jest przestępcą.
To, co on dzisiaj mówi, kogo on chce uderzać, nie ma najmniejszego znaczenia, dlatego że on celowo, świadomie łamał prawo, kiedy był ministrem sprawiedliwości.
Zbigniew Ziobro jutro znów wystąpi publicznie.
Pojawi się pan jutro na posiedzeniu Komisji Regulaminowej?
Tak, pojawię się.
Komisja ma zająć się wnioskiem ministra sprawiedliwości o zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie Zbigniewa Ziobry przed Sejmową Komisję Śledczą do spraw Pegasusa.
Zobaczyli, że żarty się skończyły. Ten, kto nie przychodzi na komisję, jest na komisję dowożony.
Dzień dobry. Tak stało się pierwszy raz w historii z Piotrem Pogonowskim. Były szef ABW wcześniej trzy razy nie stawił się na komisji śledczej do spraw Pegasusa. Dziś został zatrzymany i doprowadzony.
Komisja działa z co najmniej domniemaniem sprzeczności z konstytucją.
Piotr Pogonowski powoływał się na orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, który uznał, że komisja działa nielegalnie.
Pan, składając przysięgę, potwierdził, że staje pan przed Komisją Śledczą Sejmu RP, ponieważ przed zgromadzeniem posłów by pan nie składał przysięgi.
Były szef ABW odpowiadał na pytania. Mówił, że systemy takie jak Pegasus są legalne, choć o tym konkretnym dowiedział się z mediów. Uznał, że komisja szkodzi działaniom służb specjalnych.
Dotykacie najsensytywniejszych, najwrażliwszych elementów funkcjonowania państwa, fundamentów jego bezpieczeństwa, podważając je, podkopując, wiercąc dziury i wkładając dynamit. Czekamy na podpalenie lądu.
Szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego dwa razy w tygodniu spotykał się z ministrem Kamińskim i struga tutaj wariata, że on o Pegasusie dowiedział się Z mediów.
Koalicyjni posłowie Komisji do spraw Pegasusa czekają na Zbigniewa Ziobrę.
Będzie chciał unikać wizyty policji i doprowadzania.
Mogą się jednak przeliczyć.
Trudno, żeby pan minister Zbigniew Ziobro stawiał się przed nieistniejącą komisją.
Zbigniew Ziobro mimo wezwań 4 razy nie przyszedł na wezwanie komisji.
Ale już teraz jakby ściągnięcie immunitetu jest tą częścią, która naprawdę, no pocieszmy się, może nie analizujmy tego tak od razu, pocieszmy się tym, że faktycznie dostają trochę po palcach, może nie tak mocno jakbyśmy chcieli, ale jednak coś się dzieje, jednak wiecie, podnosi im to trochę ciśnienie. W ich wieku to trochę niebezpieczne, tak więc są szanse, że może zostaną i pociągnięci do odpowiedzialności. Kto wie, no szaleństwo, szaleństwo.
A teraz równość wobec prawa według Zbigniewa Ziobry, który nie stawiał się na wezwania Sejmowej Komisji Śledczej i który nie chciał przyznać, że programem szpiegowskim była inwigilowana opozycja. Komisja Regulaminowa zarekomendowała Sejmowi uchylenie immunitetu Zbigniewa Ziobry. To pierwszy krok do tego, żeby przed Komisję Śledczą do spraw Pegasusa doprowadziła go policja.
To decyzja Sejmu. Ma to otworzyć drogę do zatrzymania go i doprowadzenia przed Komisję Śledczą do spraw Pegasusa. Były minister sprawiedliwości mówi, nie ma mojej zgody, aby wyrok Donalda Tuska był ważniejszy niż wyrok Trybunału Konstytucyjnego, a ten o zakresie działania komisji orzekł jasno, niezgodny z konstytucją. W Sejmie jest Małgorzata Gałka. No co dalej, co teraz?
No dalej decyzję formalnie musi wydać sąd na doprowadzenie i zatrzymanie Zbigniewa Ziobro i taka decyzja możliwa jest w najbliższych tygodniach, ale Komisja do Spraw Pegasusa mówi najwcześniej styczeń, początek lutego, to wtedy wyznaczymy termin przesłuchania Zbigniewa Ziobry. On z kolei mówi, wierzę w mądrość sądów, wierzę w to, że uszanują wyrok Trybunału Konstytucyjnego, choć jestem gotowy na wszystko. W końcu Donald Tusk to po prostu przestępca. Tak mówił nam dziś w Sejmie. Zresztą posłuchajmy, co jeszcze mówił posłom.
Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że liczę na mądrość sądu, dlatego że sąd musi brać pod uwagę to, że jest wyrok Trybunału Konstytucyjnego wydany, to nie jest żaden przecież wymysł, jest on faktem, został ogłoszony publicznie, jest na stronach internetowych, opublikowany, jest na ten temat debata w Sejmie i udawanie przez sąd, że nie ma tego wyroku, jest nadużyciem prawa, bo sąd ma obowiązek stać na gruncie konstytucji, na gruncie też ochrony podstawowych praw każdego obywatela, w tym przedstawiciela partii opozycyjnej. Nie może wykonywać sąd wyroków szefa partii rządzącej.
Zbigniew Ziobro dziś w doskonałym humorze mówił, jestem gotowy wystawić się przed komisją do spraw Pegasusa nawet jutro, pod warunkiem, że będzie to komisja legalna. Przecież legalna nie jest, bo tak orzekł Trybunał Konstytucyjny. Dziś Zbigniew Ziobro został pozbawiony immunitetu. Jutro tego immunitetu może zostać pozbawiony Jarosław Kaczyński.
I mamy tutaj takiego Kaczyńskiego, który wychodzi i mówi, no ja się nie zgadzam do tego, żeby mnie <laughs> pociągać do odpowiedzialności, tak, bo się nie zgadza z tym i koniec. I to jest jego słowo i wszyscy mają się słuchać, bo przecież wszyscy się słuchają w partii jego.
Ja jako skromny miś, wierny sługa W mennicy pańskiej u pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego takiej wiedzy nie
Tak więc sąd podjął już decyzję, on już wyrok wydał, tak więc bujajcie się wszyscy. Najlepsze jest to, że oni wracają do tego Trybunału Konstytucyjnego, który obsadzili swoimi ludźmi i mówią o tym, że teraz, no teraz to nie ma sądów, teraz to nie ma prokuratury, teraz to nie ma sądów, musicie poczekać, aż my będziemy rządzić, to wtedy będą.
Teraz będzie pan mógł dowieść swojej kreacji przed sądem.
Niech pani nie żartuje, jak wrócimy do władzy, wtedy będą porządne sądy.
No nie. <laughs> Ani teraz nie były, ani nie będą, ani za ich czasów nie było. Nie było, nie ma i nie będzie, dlatego że sądy są upolitycznione, zwłaszcza przy sprawach politycznych i jakby wpływ ma partia rządząca. Tak więc dzisiaj są bardziej za PO, jutro będą bardziej za PiS, a może kiedyś będą za Konfederacją, kto wie. Tak więc nie ma czegoś takiego jak niezależne sądy. Niestety, moi mili Państwo, to ładnie wygląda na papierze i ma ładne założenie, tak? Takie ogólne dla wszystkich, żeby wszyscy myśleli, że sądy są takie niezależne. No niestety nie. Zobaczmy na wyroki wydawane w sprawach politycznych, i sprawdźmy, jaka partia była rządząca. Czyli jeśli rządził PiS, to wyroki były bardziej pod PiS. Jeśli rządzi PO, to wyroki są bardziej pod PO. Tak więc <laughs> takie opowiadanie sobie, dlatego PiS teraz zwraca się do Trybunału, bo Trybunał był jakby obsadzony, cały pisowski był, dlatego mówią, że Trybunał wydał taką decyzję, a nie inną i oni się tylko zgadzają z tym.
Co to znaczy, że Julia Przyłębska rezygnuje? Dla bacznych obserwatorów to oczywisty ruch. Chce mieć wpływ na nowego prezesa Trybunału, bo jej kadencja w Trybunale Konstytucyjnym kończy się 9 grudnia. Co warto zapamiętać z jej kadencji, oprócz tego, że Przyłębska była towarzyskim odkryciem Kaczyńskiego, o tym
Bo to jest ich sąd. A znowu partia rządząca mówi, że nie, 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 my teraz wydajemy takie wyroki i my się z nimi zgadzamy, czyli mamy podział, czyli nie ma takiej niezależności, bo tak naprawdę do pociągnięcia do odpowiedzialności na przykład Kaczyńskiego czy Ziobrę należało to zrobić za czasów, kiedy oni już rządzili. I my wszyscy dobrze o tym wiedzieliśmy i były różnego rodzaju dokumenty, fakty i dowody na to, że są winni pewnych jakby machlojek, czy nawet byli z nimi powiązani. I tak naprawdę nikt nie podejmował żadnych działań, żaden sąd, żadna prokuratura, no bo jak mogli podejmować jakiekolwiek działania, na przykład prokuratura, jeśli ona była pod rządami właśnie Ziobry, no to gdzie taki prokurator niższego rzędu, który jakby nie patrzeć jest zależny od tej, wiecie, całej hierarchii, która jest nad nim, miałby powiedzieć, no teraz Ziobro, to my cię będziemy przesłuchiwać i może cię zamkniemy tymczasowo, bo ty jesteś taki i taki. No nie. A jak się zmieniła tylko partia, to jedyne, co się podarzyło, to to, że Ziobro zaczął W mojej ocenie udawać chorego, bo on taki biedny, taki chory, a chorych się nie pociąga do odpowiedzialności. I jak już wymyślili linię obrony i zbudowali sobie to, co potrzebują, czyli pewne zaplecze, podejrzewam, pewne zaplecze jakichś dowodów i faktów, w tym momencie Ziobro już jest na tyle zdrowy, że może jakby wystąpić przed tą komisją, może zostać pociągnięty do odpowiedzialności. No on już jakby zaplecze sobie zbudował, miał czas na to, bo w trakcie tej ala choroby jego, no myślę, że nie próżnował, raczej nie leżał i się nie leczył.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 445 posłów, bezwzględna większość 231, za 241, przeciw 204. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej posła Zbigniewa Ziobry. Przystępujemy teraz do
Tak więc budował sobie tam jakieś fajne zaplecze. <laughs> I mamy tutaj no, Ziobrę, który ma ściągnięty immunitet. Mamy Kaczyńskiego, który ma ściągnięty immunitet, którzy są wzywani i wręcz będą doprowadzani przed komisję, które badają jakieś tam nieprawidłowości, tak?
Na podstawie artykułu 7c ust. 6 ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora Sejm wyraża zgodę na pociągnięcie posła do odpowiedzialności karnej w drodze uchwały podjętej bezwzględną większością głosów ustawowej liczby posłów. Głosować będziemy nad wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosy, reprezentowanego przez adwokata Jerzego Jurka z dnia 10 października tego roku o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony w tym wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 447 posłów, większość bezwzględna 231, za wnioskiem 241, przeciw 206, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony we wniosku z dnia 10 października 2024 roku przedłożonym przez oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosę.
Czy to tego Pegasusa, czy jakieś inne. Tak więc jest to miłe dla oglądania, jest to takie, wiecie, jakby kropka nad i tego wszystkiego, co zrobili za czasów swojego rządzenia. I naprawdę jest to to, co powinno się wydarzyć już dawno, tak? Że powinni zostać pociągnięci do odpowiedzialności, ale nie okłamujmy się, naprawdę nie okłamujmy się, te komisje to jest pic na wodę tak naprawdę, bo komisji było tyle. Tusk też był wzywany przed komisję dotyczącą tam Amber Gold, później tych spółek córek i tych innych jakichś rzeczy powiązane były właśnie z Amber Gold i był wzywany, i tam był jego syn zamieszany i co w związku z tym? No i nic w związku z tym. Tak więc te komisje, które teraz będą, no niestety <laughs> będą no takim, wiecie, pic na wodę, no ludzie sobie poglądają, oni sobie tam pojeżdżą trochę po sobie, bo przecież show musi być, bo ludzie lubią oglądać show, lubią, kiedy to jest sprowadzone do takiego, wiecie, bagna i błota, gdzie się wszyscy obrzucają. Lubią to, bo to się sprzedaje i to się będzie sprzedawało, no i tak samo jak się sprzedają różne, wiecie, jakieś takie rzeczy, jakieś takie programy, które są no takie skrajne, tak, gdzieś pokazują, nie wiem, picie, imprezowanie, tak więc to też się będzie sprzedawało, ale tak naprawdę nikt gdzieś tam jakichś większych konsekwencji nie poniesie, chyba że jakiś polityk niższego rzędu, a już widzimy, że i Kaczyński, i Ziobro zapowiadają, że no już nawet grożą, bo to są wręcz groźby, które mówią o tym, że jak my wrócimy do władzy, to już nie będzie tak wesoło, że ten sąd, który wyda taki wyrok, a nie inny, to niech się pilnuje, jak my będziemy przy władzy, tak? Albo na przykład ten dziennikarz, który zadaje takie, a nie inne pytania, to niech się pilnuje, bo jak ja będę przy władzy, to będzie coś tam, coś tam.
Jesteśmy tam atakowani, jesteśmy szarpani, zapraszamy z kamerą.
Oczywiście, jakby pani powiedzieli, że pani najstarszy zawód świata uprawia, to by pani się poczuła zaatakowana?
Tak panu powiedziano?
Powiedziano mi w jakimś sensie coś jeszcze gorszego.
A co powiedziano?
Że zorganizowałem zamordowanie 36 osób, w tym własnego brata bliźniaka.
Dociekliwość TVP nie zagraża. Jesteśmy tam szarpani, poniżani, a państwo stoicie i patrzycie.
To nie... <laughs>
I teraz jeszcze macie pretensje do nas, że się bronimy. To jest skandal.
Znaczy macie w ogóle czelność ze mną w ten sposób rozmawiać, szczególnie pani.
Tam jest pani redaktor z nielegalnie przejętych TVP likwidacji.
Zapamiętamy to.
Tak więc my mamy już informację od nich, że oni wiedzą, że ich nic nie czeka i wiedzą, że oni w końcu wrócą z powrotem do rządzenia i będą wtedy rozliczać tych, którzy byli dla nich nieprzychylni. Dużych rybek nie łapną, bo niestety nie złapią ich na wiecie, mogą ich pociągnąć tak, jak oni są teraz pociągani przed komisję, ale za to te pomniejsze, które nie mają takiego dużego wsparcia, te, które tylko, wiecie, pływają sobie gdzieś tam w koło, będą wyłapywane i pewnie będą linczowane publicznie, tak więc no niestety, ale tak to wygląda. Jest to pewien element władzy, która u nas się jakby unormowała i każda, która teraz przystępuje, dostaje jakby więcej zasobów i możliwości, wykorzystuje pełen wachlarz, łącznie z sądami, prokuratorami i policją, do tego, żeby dociskać tą słabszą partię, no słabszą powiedzmy, tą, która nie rządzi, bo niekoniecznie słabszą. A później się zamieniają i robią dokładnie to samo. I show trwa, ludzie to oglądają i między sobą się jeszcze kłócą z tym, który jest lepszy, a który nie jest lepszy. Nic nie szkodzi, że te komisje wykazują, że dany polityk popełnił przestępstwo, dany polityk doprowadził do tego czy do tego, czy miał związki z tym, a z tym. Nic nie szkodzi, bo ta sama treść tego nie jest ważna. Ważna jest ta kłótnia pomiędzy partiami, która doprowadza do tego, że ludzie pomiędzy sobą się też kłócą. I to jest jakby rządź i dziel już od dawna wiadome i nie czarujmy się, przecież tam są stosowane różnego rodzaju socjotechniki, psychologiczne chwyty, Przecież to jest wszystko rozpracowywane po to, żeby właśnie było zajmujące i żeby jakby przyciągało uwagę, przyciągało do siebie jak najwięcej wyborców i żeby ci wyborcy stawali się takim skrajnie, takie mieli ideologie skrajne, tak, żeby bronili wręcz fizycznie no, swojej partii, tak więc to jest wszystko zrobione w jakimś celu, to nie jest tak, że wiecie, że oni się pociągają przed tę komisję i nic jakby nie mają z tego. No nie, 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 to nikt by tam nie szedł, oni tam idą tylko po to, żeby właśnie się pokazać, żeby zrobić show, żeby wypromować kogoś, na przykład taka Wasserman się wypromowała, albo taki Patryk Jaki się fajnie wypromowali, zajmują jakieś stanowisko, są rozpoznawalni, no i są jakby kluczowymi politykami, tak? Tak więc no wiemy o tym, że jest to robione specjalnie, chociaż miło się na to patrzy, nie przyznam, naprawdę miło, ale milej by mi się oglądało to, gdybym wiedziała, że naprawdę te osoby zostaną pociągnięte do odpowiedzialności i ukarane. I ta kara będzie, wiecie, znacząca, bo taki polityk ukarany już by nie mógł być politykiem, bo nie można być karanym i zajmować takiego stanowiska, dlatego to by mnie bardziej cieszyło, jakby taki Kaczyński czy taki Ziobro zostali ukarani, chociaż na pewno rządziliby sterując z tyłu. No niestety tak jest, ale Kaczyński tak się wciągnął w to rządzenie i tak bardzo jakby podporządkował sobie wszystkich, że no naprawdę ma tam takich lizusów i różne osoby, które są w stanie naprawdę się poniżyć do zera, tylko żeby być w łasce i chwilę w chwale u Jarusia, że naprawdę, naprawdę jest to przykre. Ale poglądajmy sobie, póki jest show, to poglądajmy, tylko pamiętajmy o tym, że to nie jest jakby prawdziwe, to jest zrobione show i te konsekwencje i to wszystko, nie, to nie doszukujmy się tutaj uczciwości i jakby, wiecie, kar, bo tego nie znajdziemy <laughs> niestety. Tak więc miło się ogląda, ale szkoda, że nie będzie jakiegoś, wiecie, kluczowego takiego zakończenia, które zamknęłoby ten rozdział i uniemożliwiło jakby niektórym osobom no, polityczne życie. Ale tak się nie wydarzy.
Jarosław Kaczyński o swoim immunitecie. Nie wyrażam zgody na pociągnięcie mnie do odpowiedzialności. Nie pomogło. Komisja regulaminowa zgodę wyraziła. Na posiedzeniu komisji w tej sprawie prezes Kaczyński się jednak nie pojawił. Kiedy pojawił się pod pomnikiem smoleńskim 10 września, były przepychanki, wirująca pięść i uszkodzony wieniec. Katarzyna Kolenda-Zaleska.
Jarosław Kaczyński nie zgadza się na uchylenie mu immunitetu i nie stawia na posiedzenie komisji, która bada sprawę.
Ci, którzy zagłosują za odebraniem immunitetu, wpisują się w tę dzicz, barbarzyństwo.
Ale pan zadowolony ze swojej wypowiedzi, piękny uśmiech. Chciałbym, żeby pan zapamiętał wyraz twarzy pani poseł Dolniak, jak wychodziła dzisiaj z tej sali.
Pani Dolniak nigdy tam nie była 10. Nigdy nie była z nami, żeby się spokojnie pomodlić.
Pani Dolniak nigdy nie robiła na śmierci swojego męża polityki.
Słuchaj, To jest naprawdę już przegięcie.
Sprawa dotyczy sytuacji, która powtarza się niemal każdego 10. dnia miesiąca. Grupa osób składa pod pomnikiem smoleńskim wieniec z napisem oskarżającym Lecha Kaczyńskiego o doprowadzenie do katastrofy smoleńskiej.
To jest po prostu czysta prowokacja.
Niemal co miesiąc dochodzi do przepychanek, bo niemal co miesiąc Jarosław Kaczyński niszczy te tabliczki z pomocą polityków PiS. Ani on, ani Marek Suski, ani Anita Czerwińska nie negują tego faktu. Co więcej, można powiedzieć, że są z niego dumni.
Od pana mecenasa?
Gdyby na pani grobie pani rodziny składano napisy obrażające zmarłych, to pani by się na to godziła?
Ale to nie wszystko. Jarosława Kaczyńskiego chce oskarżyć Zbigniew Komosa o pobicie.
Czy został pan uderzony?
Tak, dwukrotnie. Próby były trzy, ale tylko dwa ciosy doszły.
Na dowód przedstawiono kilka nagrań. Komosa zapowiedział, że wycofa oskarżenie i przestanie składać kontrowersyjne wieńce, jeśli Jarosław Kaczyński przeprosi za teorię o zamachu smoleńskim. Pełnomocnik w imieniu Kaczyńskiego odrzuca oskarżenia.
Nie ustanę w obronie dobrego imienia i pamięci ofiar.
Na swoich obrońców posłowie PiS wybrali dzieci polityków, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej.
Niech panie popatrzą mi w twarz.
I to oni dowodzili, że napis na wieńcu był nieprawdziwy, dlatego usuwanie wieńca jest usprawiedliwione.
Kwestia związana z jakimikolwiek rzekomymi naciskami w kabinie pilota została wykluczona.
Chroni się ludzi, którzy się modlą, chroni się ludzi, którzy chcą upamiętnić osoby, które już nie żyją.
Barbara Dolniak też straciła męża w katastrofie smoleńskiej i uważa, że pielęgnowanie pamięci po zmarłych nie może się wiązać z agresją.
Politycy, posłowie powinni być przykładem właściwego zachowania.
To policja wystąpiła do Sejmu o uchylenie immunitetu trójce posłów. Chce ich ukarania za wykroczenie, niszczenie i kradzież mienia.
Nie naszym rolą jest rozstrzyganie tego, czy ktoś jakieś wykroczenie popełnił, czy nie popełnił. I nie jest tak, że zaczynamy karać od kradzieży od 1000 zł w górę.
Może za czasów PiSu Kaczyńskiemu by się upiekło i immunitet zostałby mu zachowany. Za czasów demokratycznej większości, która szanuje konstytucję, pan Kaczyński będzie odpowiadał jak każdy obywatel.
Zdania w koalicji są podzielone.
Mam poważne wątpliwości, jak zachować się jako poseł, jako człowiek w głosowaniu nad takim wnioskiem. Wydaje mi się, że my dzisiaj powinniśmy naprawdę zająć się PiS-em.
Musimy zacząć rozliczać prawdziwych ludzi, którzy kradli pieniądze z budżetu państwa.
A nie są rozliczeni?
Znaczy powoli, ale za wolno.
Osobną sprawą jest kwestia ewentualnego pobicia i tu Kaczyński może stracić immunitet. W czwartek w głosowaniu Sejm rozstrzygnie, czy w tej sprawie chodzi o przeżywanie żałoby, która usprawiedliwia wszystko, czy chodzi o respektowanie prawa przez wszystkich. Tak samo. Katarzyna Kolenda-Zaleska, Fakty.
A jeśli miałoby się wydarzyć, to już by się wydarzyło dawno. Widzieliśmy, że Kaczyński użył pięści.
Że nie zgadza się na pociągnięcie do odpowiedzialności. Komisja Regulaminowa Sejmu zgodziła się na uchylenie immunitetu prezesowi PiS w sprawie incydentu pod pomnikiem smoleńskim we wrześniu.
Jakby to nie brzmiało, ale jest to polityk, który zajmuje pewne stanowisko, który ma immunitet, który ma być reprezentantem jakby, wiecie, społecznym, tak? Taki reprezentant społeczny musi umieć panować jakby nad swoimi emocjami i <laughs> machanie starczą piąstką, wiecie, może ona nie zrobi jakiejś krzywdy, tak? To nie jest, wiecie, to nie ma jakiejś siły, ale jednak to jest użycie siły fizycznej. To jest tak, jakbyś poszedł sobie, czy poszłabyś sobie do urzędu, nie wiem, dowód, idziesz po dowód, chcesz sobie wyrobić dowód, no i wypisałeś źle wniosek i pani z okienka wystawia rękę i cię tak, wiecie, kontrolnie, no żeby aby ci tak przypomnieć, że jest źle wypełniony wniosek, a ty nie możesz nic zrobić, bo nie możesz jakby no, zadzwonić na policję, no bo dlaczego? No to jest pani urzędnik, tak? Nie możesz jej pociągnąć do odpowiedzialności, a ona ci tak kontrolnie co jakiś czas, jak masz złe wnioski, czy masz złe podpisy, czy coś nie wypełniłeś, tak ci przypomina. Czy byłoby to fajne? No nie byłoby to fajne. Tak więc polityk, który zajmuje jakieś stanowisko, <laughs> nie może używać siły fizycznej. Do tego by doszło, że po prostu biliby ludzi, którzy by im nie odpowiadali. Tak więc absolutnie do tego nie możemy na to pozwolić. I jaka sytuacja by tutaj nie była, to są do tego narzędzia w postaci sądu, w postaci prokuratury. Przecież sami mówili, że oni mają sądy i są różne do tego narzędzia, żeby pociągnąć taką osobę, która obraża czy coś robi, do odpowiedzialności, nie wymierzać sprawiedliwość samemu poprzez właśnie machanie starczymi rączkami. <laughs> I to ja wiem, że może on nie narobił krzywdy, ale sam fakt tego, że pomyślało mu się w tym starczym umyśle, że może coś takiego zrobić, no jest dla mnie ciekawy kierunek obiera sobie nasz wysoki blondyn, że myśli, że może kogoś bić, bo tak mu się spodobało. I rozczarowujące jest zdanie Sławomira Mentzena, który mówił o tym, że on nie widzi w tym nic złego, że czasem tak należy zrobić.
Ja się w ogóle Kaczyńskiemu nie dziwię, gdybym był na jego miejscu, sam prawdopodobnie bym tego faceta walnął w mordę. Natomiast na miejscu tego poszkodowanego ja się dziwię, że nie jest mu wstyd skarżyć się na to, że pobił go 70-paroletni staruszek.
Ale przepraszam, popiera pan używanie siły, używanie agresji?
Uważam, że mężczyzna czasem musi dać komuś w mordę, to jest jedna z tych sytuacji.
Ja rozumiem, że są różne sytuacje w życiu, w których trzeba się bronić, tak? Można użyć tej siły, bo to nie jest tak, my tą siłę posiadamy, ona jest też do naszej obrony. Ale w momencie, w którym polityk, znaczący, kluczowy polityk objęty immunitetem, który został wybrany przez społecznie, daje taki przykład, tak pokazuje się i tak się zachowuje, no to to jest dla mnie dzicz.
I ja nie wyobrażam sobie, że Sławomir Mentzen, który wygląda i gdzieś tam pokazuje się na takiego, wiecie, normalnego, bym powiedziała, człowieka, uznał, że to było akceptowalne. Jest to przykre, że tak pomyślał, że to było akceptowalne. Może on też powinien od Jarusia, jak się zdenerwuje na niego, bo mu, wiecie, w Sejmie na przykład, nie wiem, powiedział coś przeciw temu, co on mówił, to też mu może powinien slapnąć takiego kontrolnego, to może, a Sławomir by wtedy powiedział, że no tak, należało mi się. No może w tym kierunku to pójdzie. Nie wiem, <laughs> brzmi to źle, bo nie jest to dla mnie logiczne, że osoba, która jest no, dosyć skrajnie, jeśli chodzi o różne poglądy i pokazuje się na taką osobę, no taką, wiecie, no ogarniętą bym powiedziała, tak? Mówi, że no bicie przez starszego pana kogoś innego jest okej. No nie jest okej, w żadnym wypadku nie jest okej, a tym bardziej nie jest okej, jeśli to jest polityk kluczowy, który no, ma ochronę, jest jakby, wiecie, no, ma pewne jakby rzeczy związane z jego pracą. Byli przed chwilą w partii rządzącej, rządzili tym całym krajem, podejmowali różnego rodzaju decyzje. To jak my sobie wyobrażamy, że taki starszy dziadek chodzi i bije wszystkich? No chyba sobie ktoś żarty robi i to takie dosyć mało śmieszne, tak więc to akurat było żenujące, że Sławomir się wypowiadał w kierunku tego, że tak, to jest w porządku. To zobaczymy może na dłuższą metę, jak ludzie będą brali przykład z tego, to zobaczymy, czy było takie w porządku.
Z 10 października 2024 roku o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Na podstawie artykułu 105 ust. 2 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej poseł może być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za zgodą Sejmu.